Niedobór kierowców ciężarówek to temat, który ostatnio zyskał sporo na uwadze z powodu ogromnych problemów logistycznych. W samych Niemczech przez brak kierowców zawodowych straty w gospodarce sięgają 10 miliardów euro rocznie. Bez kierowców ciężarówek gospodarka każdego państwa uległaby całkowitemu zatrzymaniu. Od jedzenia, które spożywamy, po ubrania, które nosimy, wszystko zależy od kierowców zawodowych, aby dany towar przemieścił się z punktu A do punktu B szybko i bezpiecznie. W tym filmie ja, czyli kierowca zawodowy, przedstawię Wam czynniki, jakie wpływają na ten stan rzeczy.
Jaka jest jedna najważniejsza rzecz na tirach? Nie dygać!
Bo patrząc z boku, ktoś, kto nie siedzi w branży, powie, co ty narzekasz, masz wygodny fotel, ogrzewanie, klimatyzację, radyjko gra, kawkę pijesz, czego ty, człowieku, chcesz? No ale wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, to wcale nie jest tak kolorowo. Pierwszym takim minusem i trochę barierą jest koszt uzyskania wszystkich potrzebnych uprawnień, czyli prawko, przewóz rzeczy, no badania lekarskie to tam jest pikuś. Co tam jeszcze jest dalej? ADR-y bardzo często są potrzebne. To wszystko wiąże się z kilkunastoma tysiącami złotych plus wiele, wiele dni, tygodni albo i miesięcy czasu.
Ile?
W Niemczech stało się już popularne robienie przez firmy kursów. Po prostu biorą młodego takiego delikwenta po szkole, który wchodzi dopiero na rynek pracy. No i zapewniają mu miejsce pracy, opłacają cały kurs, żeby zrobił prawo jazdy. To trwa bodajże 2 albo 3 lata, z tego co wiem. No ale wtedy jest lojalka podpisana. A jak masz lojalkę podpisaną, to mogą z tobą robić praktycznie co chcą i nie za bardzo masz jak odmówić. Nie masz takiego pola manewru, co stary kierowca.
Ja pana dymam cię, chamie jeden!
Kolejnym aspektem, jeżeli mówimy o młodych już pracownikach, to jest to, że tu jest nienormowany czas pracy i o różnych godzinach się zaczyna, o różnych godzinach się kończy. Często się nie zjeżdża, chociaż obiecują ci spedytorzy czy szef, że tak, zjedziesz,
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne.
zjedziesz, a tu niestety obsuwa w transporcie to bardzo często się zdarza. A młodzi, jak to młodzi, chcą czerpać z życia, mają swoje jakieś tam zainteresowania, chcą chodzić na randki, na imprezki
Napijemy się trochę wódeczki, potem wpadną dupeczki, albo odwrotnie.
i to nie bardzo, nie bardzo im się podoba.
A znowu starych kierowców dużo odchodzi na emerytury. Chociaż znam wielu emerytów, co dalej jeżdżą, bo lubią to, nie mają co za bardzo żadnych innych zainteresowań, po prostu żyją tą truckerką.
I bardzo kurwa dobrze.
Następny aspekt to płaca. Wiadomo, są firmy dobre i niedobre. W dobrych firmach najczęściej nie ma miejsc i są kolejki kierowców, co czekają na wakat, a ogłaszają się najczęściej firmy, które mają dziadowskie roboty, dziadowskie rundy albo właśnie kombinują, słabo płacą.
Za dużo? A co pan sobie myśli? Jeżeli dla pana 3,5 to za dużo, to 4.
I co z tego, że ty dostaniesz 2800, 3000 euro na rękę? Mówię tu o rynku pracy niemieckim, bo nie wiem, ile się w Polsce zarabia. Już dosyć długo w Niemczech siedzę, także nie jestem w temacie. Ale jesteś uwiązany. Robisz po 13-15 godzin. Jak dzwonią, trzeba jechać i co to jest za życie? Równie dobrze, ja jakbym miał teraz tak pracować, oczywiście ja kiedyś tak robiłem, bo jak przyjechałem do Niemiec, też nie znałem języka, bałem się cokolwiek komuś postawić, cieszyłem się, że jest robota. I jak już zacząłem robotę, to po prostu godziłem się na wszystko. Ale teraz, po paru latach, wiem, co jest 5, trochę języka podłapałem i już bym w życiu nie poszedł na taką robotę. Jak ja mam pracować po 13-15 godzin za 2800 powiedzmy, albo 3000 na rękę, to ja sobie wolę iść na magazyn, na przykład na wózek widłowy i robić nadgodziny. 13 godzin to jest półtora etatu. Tak jak ja zrobię sobie półtora etatu na magazynie, to zarobię podobne pieniądze, a odchodzi cały stres, bo tu są, wiadomo, kontrole, fotoradary, wypadki, ciągła gonitwa, klienci niezadowoleni. A na magazynie sobie jeździsz, nawet jak masz, nie wiem, źle się czujesz, masz ciężki dzień, czy się nie wyspałeś, bo dziecko płakało albo coś, no to jakoś na tym magazynie się przebujasz. A na trasie? Na trasie nie ma, że ci oko się przymknie albo coś. Szef czy firma powierza ci zestaw, często podchodzący pod 200 tysięcy euro, jak jest nowy cały zestaw. Spedycja ci powierza towar nie wiadomo jakiej wartości i ty musisz być dyspozycyjny.
Albo umiesz to, albo nie umiesz. Jak nie umiesz, znaczy się nie nadajesz.
Teraz przejdźmy do aspektu kierowców bardziej takich dalekobieżnych, międzynarodowych.
Brak parkingów. Człowiek goni przez kilka krajów na odcince, często ponad 700 km, a jak już ma czas, żeby w końcu odpocząć, to nie może znaleźć parkingu, bo wszystkie parkingi zawalone, nowe się nie budują i jest jedna wielka lipa. Jak już się uda znaleźć parking, to często bywa tak, że cię jakieś kurde bandy bandziorów zagazują i opierdzielą z towaru.
Zapierdalać mi tą plandekę, naprawiać teraz! Ja mam jutro wygruzkę ustawioną w Marsylii! Wasza mać!
Także jest tragedia. To jest kolejny czynnik, który nie zachęca do tej pracy. A Francja, Anglia, wiadomo, tam Calais i te sprawy, no to jeszcze imigranci, którzy władują się na każdą naczepę, albo cię kurde kamieniami obrzucą, auto zniszczą. To jest też wielki stres. Ktoś ma słabą pikawę, może nie wytrzymać. Idąc dalej, wieczne kontrole. Nie dość, że każdy kraj ma, niby jesteśmy w jednej Unii, ale każdy kraj ma swoje jakieś odrębne przepisy, opłaty drogowe, inne zasady i kontrolują cię. Niemcy lubią kontrolować,
Mocno dmuchaj. No. Nie bój się, dawaj. Z całej siły. O. Złoty 67.
Francuzi lubią kontrolować. I to jest zawsze strata czasu, stres, a często i strata pieniędzy. Jeżeli mówimy już o stracie pieniędzy, no to oczywiście fotoradary wszelkiego rodzaju. Już pomijając tych wariatów i debili, co naprawdę jakieś rajdy szaleńcze odwalają na drogach, utrudniają innym też jazdę. Takim to on zaraz prawka pozabierał i niech do łopaty idą. Ale no taki normalny kierowca, ci co już mnie oglądają na tym kanale, to wiedzą, że ja spokojnie jeżdżę i przepisów pilnuję. Ale wystarczy jakieś, nie wiem, roztargnienie, gorszy dzień czy przeoczenie, no i zarobisz sobie fotkę i jest lipa. W najlepszym razie stracisz tylko kilkadziesiąt euro, ale jak już grubiej przekroczysz, no to idą mi punkty karne, których w Niemczech można tylko 8 złapać i one nie wiszą rok. Nie wiem, jak jest aktualnie w Polsce, ale tutaj od 2,5 roku nawet do 10 lat mogą punkty wisieć. Ja już sam też kiedyś miałem 3 punkty i bardzo się starałem, żeby się ich pozbyć. Aktualnie czyste konto. No, także poprzez punkty, a nawet mogą zabrać prawko na jakiś okres. Miesiąc, 2, 3, zależy ile się przegnie.
Jeżeli ktoś jeździ po mieście czy w takiej dystrybucji po klientach, no to są jeszcze aspekty czysto ludzkie, czyli wiecznie niezadowolony klient, czemu przyjechałeś tak późno, czemu przyjechałeś tak szybko, a czemu tyle towaru przywiozłeś, kurde, no ty sobie wymyśliłeś, że tyle palet przywieziesz, ktoś zamówił, ty przywozisz wedle zamówienia. Albo jest napisane, że odbiór towaru do 9, przyjedzie za 29. Nie, czemu tak późno przyjeżdżasz? Przecież do 9. Ja mówię, na która jest godzina? Nie, ale zanim ja rozładuję coś, ja mówię, to zmień sobie do 8, żebyś do 9 się wyrobił, a nie do mnie masz pretensje.
Ale to nie do mnie tak. Do mnie nie.
I wiele jest takich klientów, z którymi się trzeba kłócić niepotrzebnie, bo to nie jest twój problem i nie twoja wina. Ty robisz swoją robotę. Ale on woli siedzieć sobie w biurze i oglądać filmiki albo gadać godzinami przy kawce. Jazda po mieście oczywiście wiąże się też z pieszymi, rowerzystami. To jest też wielki stres. Naprawdę trzeba uważać, mieć kurde oczy dookoła ciężarówki. A i tak niestety niektórym nie uda się uniknąć tragedii. A oczywiście polityka, nie wiem jak jest w innych krajach i innych miastach, ale w Berlinie jest taka polityka, że zamiast upłynniać ruch, to oni jeszcze z dwóch pasów robią jeden pas, żeby sobie wymalować pas dla rowerzystów. Bo oczywiście rowerzyści są najważniejsi. To nic, że oni nie potrafią jeździć, żadnych przepisów nie przestrzegają i odwalają manianę na drodze.
Jak jeździsz, ty penisie?
Głupio ci było w tej sytuacji.
Piesi też nie są nic lepsi, bo to często teraz komórczaki tak zwane, czyli głowa w komórkach i nawet idąc przez ulicę on nie popatrzy, czy jest wolne. To, że masz zielone światło, nie zwalnia cię z ostrożności, bo cię mogą rozjechać. Podsumowując, nie dajmy się po prostu wykorzystywać pracodawcom, bo oni nas wydoją po prostu jak cytryny wykręcą, ile się tylko da z czasu pracy, z czasu jazdy i tak dalej.
Jesteś zwolniony.
Gówno! Ja się zwalniam.
Moim zdaniem kierowca nie powinien więcej jak 10 godzin pracować, a te wszystkie roboty po 13-15 godzin i trasy po niemalże 750 km, to powinno w ogóle być karane takie coś. Później się coś stanie i ty jesteś na lodzie, kierowca i tak się za tobą nie postawi i ty masz problem. Pół biedy, jak tylko się zniszczy, nie wiem, zestaw i towar, ale kogoś zabijesz, Już tego nie cofniesz. Dajcie znać w komentarzach, jakie jeszcze inne aspekty wy widzicie i czy jest jakaś perspektywa na poprawę w naszym zawodzie, czy raczej idzie to w złą stronę. No i oczywiście szerokości, spokojnej pracy, baju.